Liga Bałkańska. Źródło: Wikipedia. Tajny sojusz militarny wymierzony przeciwko Turcji, zawarty przez państwa bałkańskie Serbię, Czarnogórę, Bułgarię i Grecję w tysiąc dziewięćset dwunastym pod patronatem dyplomacji rosyjskiej. Sojusz zakładał współpracę tych czterech państw w wojnie z Turcją o odebranie jej terytorium europejskiego. Inicjatorem porozumienia była Serbia, która chciała uzyskać dostęp do Morza Adriatyckiego. trzynastego marca tysiąc dziewięćset dwunastego rządy Bułgarii i Serbii zawarły tajny sojusz, który zakładał, że Bułgarzy dokonają ataku na turecką Trację, a Serbowie na Macedonię. Uzgodniono, że część Macedonii przypadnie Serbii, a część Bułgarii. Reszta zaś, tak zwana strefa sporna, zostanie rozdysponowana po zakończeniu wojny, przy czym arbitrem miał stać się car Rosji. dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dwunastego roku do sojuszu przystąpiła Grecja, licząc na odzyskanie wysp na Morzu Egejskim i Trapezuntu. Najpóźniej do porozumienia przystąpiła Czarnogóra. Po wygranej wojnie z Turcją, tak zwana pierwsza wojna bałkańska, sojusznicy popadli w konflikt o podział zdobytej Macedonii, co doprowadziło do wybuchu drugiej wojny bałkańskiej.